Mm. Te lody są świetne. Takie pyszne. O, ale przyprawiają mnie o dreszcze. Zjem jeszcze.
Could you please?
Y, mogę spróbować? Chociaż y, lepiej nie. O nie! Julie zamarza.
Hey!
Zamieniła się w lód.
Oh no!
O nie! Trzeba jej pomóc. Wiem, co roztopi lód. Najostrzejszy chips na świecie. O rety, tak się boję. Ale muszę pomóc przyjaciółce. Dobra, zjem to. O, to takie ostre. O! O, co za ulga. O nie, moje lody się rozpuściły. Szkoda. O rany, moja droga. Biedactwo. Muszę jej pomóc. Muszę się odwdzięczyć. Wszystko w porządku? Ech, bywało lepiej. Dzięki, Julie.